Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj jest sytuacja wyjątkowa, ponieważ prowadzimy w agencji rekrutację. Rekrutację na stanowisko handlowca. I bardzo ważne jest, żebyś ty, mój drogi widzu, jako handlowiec, miał też doświadczenie w sprzedawaniu usług marketingowych, żeby to nie było doświadczenie w sprzedawaniu czegoś zupełnie innego, bo ja nie mam przestrzeni, ani nikt u nas nie ma przestrzeni i zasobów, żeby Ciebie tego wszystkiego od nowa uczyć. My dajemy Ci oczywiście podstawowe wytyczne i pogadamy, zrobimy spis wszystkich usług, cenników i tego typu rzeczy oczywiście, ale nie możemy spędzić nad Tobą wielu tygodni, gdzie Ty będziesz się wszystkiego od nas uczył, a nie będziemy mieli tej gwarancji wyniku na końcu. Po prostu nie ma na to czasu, dlatego szukam gotowej osoby, która już może gdzieś działała jako freelancer, która już ma jakiś pomysł na sprzedawanie usług, wie, jak to robić i chce zeskalować te działania, rozmawiając z moimi klientami, po prostu z wpadającymi leadami z marketingu, bo ja się nie wyrabiam, osobiście tych leadów jest zbyt dużo, nie mam czasu na prowadzenie tych wszystkich rozmów, ale też ochoty, bo czasami umysł jest już zmęczony tymi rozmowami, tymi wątkami, pilnowaniem tego procesu w systemie CRM. Wymaga to bardzo dużo ilości złożonych aktywności i follow-upów. W sytuacji, kiedy mam nadmiar, ja wolę cały czas skupiać się na tym, żeby robić lepszy marketing, a oddać komuś ten dział handlowy. Nawet jeżeli spadnie konwersja, ale ta sprzedaż zacznie się dziać w sposób beze mnie, automatyczny, znaczy ludzki, ale wydelegowany, to ja mam spokojną głowę, mogę sobie stabilnie, stabilnie rozwijać firmę, skupiać się na rzeczach najważniejszych, najistotniejszych, robiąc fenomenalny marketing dla Was, dzieląc się wartością, wiedzą i pomysłami, doświadczeniami, know-how, a za ten czas Ty, jako mój przyszły pracownik, będziesz sprzedawał. Tutaj udostępniamy takiej osobie podstawkę jakąś plus prowizję od każdego deala. Będzie szansa dużo zarobić, bo tych leadów naprawdę mi kapie sporo i jest tutaj naprawdę duży potencjał na skalowanie tych zarobków, a przede wszystkim bardzo dużo się nauczysz. To taka wiedza, którą tutaj posiądziesz, to jest totalnie praktyczna wiedza Walczysz na froncie, rozmawiasz z klientami, wiesz, jakie mają problemy, jakie mają obiekcje, więc będziesz się uczyć bardzo szybko. Oczywiście wdrożymy Cię, jak obsługiwać CRM HubSpot, jak to wszystko zaplanować. Damy Ci informacje, jakie komunikaty na jakim etapie wysyłać klientowi, z jakich narzędzi korzystamy. To wszystko będziesz mieć zapewnione w procesie. Tylko masz zadzwonić, zrobić dobre wrażenie, ewentualnie sprzedać lub w niektórych sytuacjach przekierować do mnie, ale przefiltrować te wpadające kontakty. Bo to jest taki największy problem, że do mnie bardzo dużo osób chce się dostać, ale ja nie mam czasu do wszystkich dzwonić i czasami muszę ich potraktować nieco gorzej, bo jestem już zmęczony, przemęczony, a cały czas pojawiają się nowe kontakty i ja po prostu nie nadążam, więc to wygląda na taką obsługę klienta gorszej jakości, a to po prostu wynika z tego, że nie mamy osoby, która mogłaby to robić na bieżąco, na żywo. I to będzie game changer w moim biznesie, kiedy ktoś mnie odciąży z tego procesu, bo ja będę mógł wtedy grzać w reklamy i pozyskiwać te leady, a na dalszym etapie handlowiec przejmie to wszystko, weźmie to na siebie i zacznie sprzedawać. A to będzie coś pięknego, bo ja na przykład jak sprzedaję produkty automatyczne i te środki się mnożą, pojawiają bez mojego udziału, to to jest bardzo piękne uczucie i nawet jeżeli są to środki mniejsze. Ale w tej chwili nawet handlowiec, który by miał niską konwersję, już osiągałby lepsze wyniki ode mnie, bo ja praktycznie się nie wyrabiam, tak? Nie mam czasu gdzieś tam zająć się tymi aktywnościami, przez to hamuje się rozwój całej organizacji. Bo ja wiem, że jest potencjał, są pieniądze w tych leadach, można to dalej szybko ugryźć i naprawdę szybko rosnąć, w dalszym szybkim tempie dynamicznie rosnąć, tylko trzeba się tymi leadami dobrze zaopiekować, zrozumieć ich potrzeby, wypytać, czego dokładnie potrzebują i na tej podstawie po prostu poprowadzić dalszą komunikację. Są pieniądze do wyjęcia, możesz pracować przy nas, uczyć się od nas, robić wiele rzeczy z nami, wspólnie gdzieś tam wyciągać doświadczenia, networking, spotykać się na obiadki w Warszawie, różnego tematy, Google Meety, więc fajnie, jakbyś był ekstrawertykiem, bo z reguły introwertyk potrzebuje dużej ilości czasu, zanim się z tym wszystkim oswoi. Ekstrawertyk, sprzedawca typu hunter, który weźmie, dowiezie te rezultaty, który będzie siedział na słuchawce i napierdzielał robotę, pilnował tego wszystkiego w systemie CRM i to finalnie zaprocentuje udaną współpracą. Jakie tutaj jeszcze możliwości i benefity?
Tak naprawdę w swojej pracy agencyjnej od tych paru lat mieliśmy różne podchody pod handlowców i niestety na tym polu odnosimy regularnie porażki. Cały czas ktoś, kto się zobowiązuje, że będzie nam pomagał, że będzie obdzwaniał, że będzie realizował tą sprzedaż, nie dowozi wyników albo nie przypilnuje tego tematu i tak to wygląda, że finalnie nie ma z tego pieniędzy, a jest absorbowany czas. Więc duży nacisk. Ty musisz być już doświadczony w sprzedaży usług freelancerskich, być może w sprzedaży usług agencyjnych w jakiejś innej firmie. Nie przeszkadza mi, że ty będziesz na przykład jeszcze gdzieś pracował oprócz mojej firmy, to kompletnie, nawet jestem w stanie ci część leadów oddawać, że tam będziesz sobie jakieś usługi świadczył. Jeżeli zobaczysz, że dany lead nie ma pieniędzy na korzystanie z moich usług, ale mieści się gdzieś tam w jakichś widełkach, w których ty operujesz, to masz za darmo leady, tak? Za darmo oprócz pensji będziesz sobie mógł korzystać i obsługiwać te leady. Myślę, że to jest duża korzyść dla takich rozwijających się młodych przedsiębiorców, którym brakuje tego paliwa zasilanego, nie mają zasięgów zbudowanych, nie mają tych leadów, a u mnie cały czas się coś dzieje, a jak chcę mieć jeszcze 3 razy tyle, to dopalam reklamą na TikToku i te leady kapią cały czas, więc nie ma tutaj problemu z całym procesem marketingowym, z generowaniem leadów, z tym wszystkim, ale na ostatnim kroku, czyli sprzedażowym, brakuje nam po prostu człowieka, który zrobi to dobrze. Myślę, że być może Ty jesteś taką osobą. Zgłoś się do mnie, pogadajmy, zróbmy jakiś okres próbny. Dam Ci leady, wdrożę Cię i zobaczymy, co z tego finansowo wyjdzie. Bardzo mi zależy na tym, aby właśnie te przelewy pojawiły się bez mojego udziału, bo wtedy naprawdę będziemy bardzo szybko rośli, będziemy w bardzo dobrym tempie mieli tutaj potencjał prowzrostowy, wtedy będziemy mogli powiększać zespół też zajmujący się obsługą i wszystkie szczebelki zagrają, tylko ktoś musi się zaopiekować tym ruchem, pokryć te leady, które wpadają z marketingu. Bo ja nie chcę w tej chwili schodzić z częstotliwości kontentu, który robię. Dla mnie rośnięcie w sieci jest najistotniejszym elementem, budowanie tej marki osobistej, tego wszystkiego dookoła, bo silna marka osobista długofalowo będzie przynosić 4 razy tyle leadów niż jeszcze teraz, a sprzedaż to jest proces na tyle powtarzalny, że jesteśmy w stanie kogoś wdrożyć, aby mnie zastąpić. Także myślę, że to jest ta przestrzeń, w której dostrzegam potencjał na kolejny game changer, który sobie zapiszemy w pamiętniku biznesowym, który udostępniałem.
Na blogu i na YouTubie taki pamiętnik, gdzie dzielę się przemyśleniami z danego okresu. I uważam, że jeżeli znajdziemy dobrego handlowca, przyzwoitego, który robi chociaż podobne wyniki do mnie, a uważam, że da się robić lepsze wyniki, bo ja zaniedbuję i CRM-a, nie zawsze wpiszę, nie zapomnę o follow-upie, bo mam 1000 obowiązków, tak? Nie jestem aktywny w tym procesie, jako przedsiębiorca nie mogę też robić wszystkiego. I wierzę, że jeżeli do organizacji trafi poukładana osoba, która jest gdzieś tam taka uporządkowana i komunikatywna, która fajnie jest w stanie wyczuć potrzebę klienta, to będziemy w stanie naprawdę dopinać minimum jednego deala tygodniowo, co już przynosi fajny wzrost MRR-u w skali miesiąca, bo to wszystko jest w subskrypcjach, abonamentach. Jestem w stanie Ci też wypłacać prowizję za kolejne miesiące od pozyskania klienta, który został z nami dłużej. Naprawdę jest tutaj przestrzeń wielotorowa, gdzie możemy fajne rzeczy wspólnie sobie porobić. I na tym mi będzie zależało, żebyśmy się fajnie dograli. Jeżeli czujesz, że mój styl komunikacji, marketingu, tego co robię w sieci odpowiada Ci, czujesz się, że się z tym identyfikujesz, być może tak wirtualnie się ze mną zaprzyjaźniłeś, oglądasz każdy odcinek, zgłoś się do mnie pisząc do mnie na Facebooku prywatnym, napisz mi wiadomość, być może nagraj krótkie wideo, w którym opowiadasz o swoich doświadczeniach. Na pewno tych zgłoszeń będzie sporo, ale przejrzę wszystkie i każdy dostanie określoną próbkę leadów do testów. Zobaczymy, co z tego wyniknie i co się w przyszłości wydarzy. Sprawdźcie, że te moje porażki z przeszłości w obrębie delegowania działu handlowego zostaną zredukowane i to wszystko zacznie fajnie funkcjonować beze mnie. To będzie game changer i chcę, żebyś ty, drogi widzu, w tym uczestniczył. A jeżeli jesteś osobą, która nie chce sprzedawać, ale chce, uważa, że jestem warty polecenia, chcesz mnie polecać, to też możesz mówić zaprzyjaźnionym firmom o moich usługach marketingowych, kierować ich do mnie i ja również będę Ci wypłacał prowizję. Nie musimy być na oficjalnych jakichś warunkach, po prostu będziesz czerpać prowizję za to, że polecisz mi klienta. Bardzo dążę do wysokich wzrostów, chcemy się rozwijać, chcemy przebijać kolejne progi i potrzebuję też nie tylko swojego, ale waszego wsparcia. Bo was jest tu trochę, mam prawie 4000 powracających widzów, czyli takich, którzy regularnie mnie oglądają.
Jeżeli połączymy siły i zaczniecie polecać moje usługi, oznaczać mnie i tak dalej, i to będzie się finansowo zgrywać, to pomożecie nie tylko mi, ale swojemu portfelowi zarabiać więcej. A zawsze możemy zająć obopólną korzyść. Jeżeli do Ciebie trafiają też lidy, to my je możemy później obrabiać z moim handlowcem i sprzedawać Twoje usługi drożej, dzielić się jakimiś potencjalnymi przychodami, bo tak też robiliśmy w przeszłości, że na przykład ja brałem na siebie obsługę telefoniczną klienta, leadów klienta i finalnie gdzieś tam się to przeradzało w droższe współpracę, w lepsze współpracę. Dlatego zróbmy coś wspólnie. Być może masz też jakieś inne pomysły, inicjatywy, co możemy zrobić wspólnie, na jakich obszarach, na jakich płaszczyznach. Pogadajmy na luzaku i zobaczymy, co da się wspólnie zrobić. Pamiętajcie, jak chcecie mnie polecić, kierujcie do mojego numeru telefonu, każcie tej osobie powiedzieć, że jesteście stąd i stąd. Jeżeli ja domknę umowę, zgłoszę się do Ciebie i wypłacę Ci prowizję. Będę tą prowizję wypłacać przez cały okres współpracy z danym klientem, więc jest tu potężna możliwość do kooperacji. Moje usługi nie są tanie, więc tutaj jesteś w stanie powyżej nawet 1000 zł miesięcznie z jednego klienta czerpać, więc jak podrzucisz mi 3 klientów, to już masz drugą wypłatę jakąś tam na poziomie 3,5 tysiąca na przykład, nie? Także jest tutaj duży potencjał. Jeżeli czujesz, że robię dobrą robotę, nie uważasz, że to jest dobry moment, żebyś został moim handlowcem, ale chcesz uczestniczyć w tym całym procesie, polecaj mnie i ja będę wypłacał Ci prowizję. Działamy, moi drodzy, działamy, bierzcie do roboty. Ja bardzo doceniam ludzi pracowitych. Będą efekty, będzie duża prowizja, będziemy wspólnie robić fajne projekty. Ja będę też umożliwiał Wam nowe rzeczy, bo im więcej kasy na koncie firmowym, tym zwiększają się możliwości. Możemy wspólnie z widzami robić kolejne nowe projekty. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!